W Teresinie pod Warszawą odbył się 19. Międzynarodowy Turniej o Puchar Mazowsza grupy wiekowej do lat 15 w zapasach w stylu wolnym, czyli memoriał imienia Wiesława Stępnia. W zawodach wzięło udział mnóstwo zapaśników i zapaśniczek z 8 krajów, w tym z Ukrainy, Włoch, Słowacji, Mołdawii, Litwy, Niemiec, Estonii oraz z wielu klubów z całej Polski. W tym ostatnim gronie nie zabrakło przedstawicieli Orła Namysłów, którzy przystąpili do rywalizacji w czteroosobowym składzie pod opieką trenera Dariusza Stępnia. Na miejscowych matach zaprezentowali się Jakub Sikora, Oleksandr Lojanich, Artur Gorzeja i Borys Średziński. Spośród nich najlepiej spisał się Sikora, który wywalczył drugie miejsce w kategorii wagowej do 52 kg. Pozostali uplasowali się w swoich kategoriach poza podium. Odra Opole poniosła 17. ligową porażkę w tym sezonie. W ramach 33. kolejki Betclic pierwszej ligi i zarazem ostatnim wyjazdowym spotkaniu w tych rozgrywkach Opolanie ulegli w Grodzisku Wielkopolskim Warcie Poznań 0-1. Bramkę na wagę 3 punktów dla Warty zanotował w 16. minucie Filip Waluś.
Ja chciałem pogratulować zawodnikom przede wszystkim zwycięstwa. Zasłużyli wcześniej na zdobycze punktowe, to co mówiłem na konferencjach, czy to pomeczowych, czy przedmeczowych. Także jestem bardzo zadowolony, że udało się dzisiaj pokonać rywala i że zawodnicy są zadowoleni po takim wyniku, po grze.
My graliśmy bezbarwnie, graliśmy, myślę, słabo. To był jeden z naszych naprawdę najsłabszych spotkań, najsłabsze spotkanie takie od dłuższego czasu. Wydawało mi się, że już poniżej jakiegoś poziomu nie zejdziemy dzisiaj. Tylko pojedyncze zrywy powodowały to, że graliśmy troszeczkę szybciej, że przyspieszyliśmy, że potrafiliśmy czymś zaskoczyć przeciwnika.
Mimo porażki Odra jest już pewna utrzymania się na zapleczu Ekstraklasy. Było to wiadome już przed pierwszym gwizdkiem meczu w Grodzisku Wielkopolskim, gdyż we wcześniejszym starciu Kotwica Kołobrzeg zremisowała 1-1 z Pogonią Siedlce. Aktualnie niebiesko-czerwoni plasują się na 13. miejscu w tabeli z dorobkiem 30 punktów po 33 pojedynkach, lecz nie wszystkie starcia tej kolejki zostały jeszcze rozstrzygnięte. W ostatnim meczu tego sezonu Opolanie zmierzą się na własnym terenie z Chrobrym Głogów. Spotkanie odbędzie się w najbliższą niedzielę o godzinie 17:30 na Itaka Arenie w Opolu. Sezon Orlen Superligi powoli dobiega końca. Szczypiorniści Corotop Gwardii Opole po tym jak odpadli z walki o medale na etapie ćwierćfinału rywalizują obecnie o zajęcie miejsca 5-8. W pierwszym meczu tej batalii Opolanie przegrali na wyjeździe 23-29 z PGE Wybrzeżem Gdańsk. Był to pojedynek, w którym od samego początku warunki gry dyktowali miejscowi. Po kwadransie gospodarze prowadzili 10-7, a na przerwę schodzili z czterobramkową różnicą na swoją korzyść 16-12. Po zmianie stron gwardziści podgonili wynik i nawet zbliżyli się na jedno oczko w 44 minucie 20-21.
Końcówka jednak z powrotem należała do Wybrzeża, które ponownie zbudowało sobie przewagę i skutecznie triumfowało 6 bramkami. Najskuteczniejszym zawodnikiem został Mikołaj Czapliński z zespołu z Gdańska, który trafił między słupki aż 11 razy. Dla Gwardii zaś najwięcej, bo 7 goli zanotował Piotr Jędraszczyk.
Myślę, że zaważyła ilość błędów. Do 50. minuty trzymaliśmy się bardzo wyniku. Mogło to się rozstrzygnąć w dwie strony, ale na końcu ta duża ilość błędów i łatwe niewykorzystane sytuacje. I tak wygląda właśnie wynik 29-23. No, liczyliśmy na to, że uda nam się powalczyć o to piąte miejsce, ale brak realizowania założeń i te błędy w końcówce, myślę, to zaważyło na dzisiejszym wyniku.
Mieliśmy jakby dużo biegać i mieliśmy jakieś tam założenia w obronie, które jeżeli realizowaliśmy, no to wynik był naprawdę dla nas pozytywny. Niestety były momenty trochę przestoju, że wychodziliśmy troszeczkę za swój plan i to były właśnie momenty, w których zespół z Opola był w stanie gdzieś tam nas gonić. Ale jeżeli tylko wracaliśmy na swoje tory, to no wynik mamy jaki mamy, bardzo się z tego cieszymy.
W ostatnim meczu tego sezonu Opolanie zagrają o miejsca 7-8 z Energa MKS-em Kalisz w poniedziałek 26 maja o godzinie 18 w Opolu.